Miłomruczka i Złotołapek, odcinek pierwszy, bal. Miłomruczka leżała jeszcze w swoim łóżeczku, kiedy poranne promienie słońca zaczęły ją głaskać po aksamitnym nosie i spiczastych wąsach. Otworzyła oczy i przeciągnęła się leniwie. Zerknęła w okno. Mimo pięknego słońca na dworze panował mocny mróz. Na szybie jej sypialni wymalował finezyjne wzory, niczym babcine koronki. Miłomruczka postanowiła ubrać się szybciutko, bo zamierzała pobiec po świeże bułki na śniadanie. Z szafy wyciągnęła cieplutki sweter, który bardzo lubiła, oraz grubą wełnianą spódnicę. Założyła wyścielane futerkiem botki, idealne na taki dzień jak dzisiaj. Z półki wzięła czapkę i rękawiczki, a do tego szalik w takim samym kolorze. Już po chwili stała w drzwiach, gotowa do wyjścia. Miłomruczka zbiegła szybko po schodach i mimochodem zerknęła do skrzynki na listy. List? O tej porze? Zdziwiła się. Widać pan listonosz dzisiaj wcześniej zaczął swoją pracę. Mruknęła sama do siebie. Koperta była piękna, cała w srebrne kwiaty. Wyglądały one jak drobinki śniegu na chodniku, lśniące w promieniach porannego słońca. Szanowna pani Miłomruczko, mamy zaszczyt zaprosić panią na bal charytatywny, który odbędzie się w ratuszu w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej. Och, bal! Ucieszyła się Miłomruczka. Naprawdę uwielbiała tańczyć. Każda okazja do tańca dawała jej wiele powodów do radości. Poza tym idea balu była bardzo piękna, bo był to bal charytatywny, a to taki bal, na którym zbiera się fundusze na dobry cel, na przykład na lekarstwa dla ubogich, pomoc ofiarom kataklizmów lub pokarm dla ptaszków w zimie. Miłomruczka zapomniała już o swoich bułkach. Myślała tylko o jednym. Jaką suknię założyć na sobotni bal? W sobotę Miłomruczka wstała bez ociągania i pobiegła szybko do fryzjera. Pani fryzjerka miała mnóstwo pracy z uczesaniem gęstego kociego futerka Miłomruczki, ale po godzinie fryzura była już gotowa. By dopełnić swego dzieła, pani fryzjerka wpięła Miłomruczce za ucho przepiękną różę.
Gdy nadszedł wieczór, Miłomruczka założyła jedwabną suknię w białe róże i ruszyła na bal. Orkiestra wyszła na scenę i podczas pierwszego tańca, którym tradycyjnie był walczyk, podszedł do Miłomruczki bardzo przystojny, elegancko ubrany kot z filuternie przyciętym wąsem i lekko skinął głową. Jego uśmiech był tak czarujący, że kot od razu zyskał sympatię Miłomruczki. Pani pozwoli, jestem Złotołapek, przedstawił się grzecznie. Czy pani zechce ze mną zatańczyć? Miłomruczka lekko się zaczerwieniła, ale chętnie przystała na tak miłe zaproszenie, tym bardziej, że taniec był jej ogromną pasją. Tańczyli do białego rana różne tańce. Tanga, poleczki, oberki, kujawiaki, rumby, samby, czacze, no i oczywiście rock'n'rolle. Nogi im pląsały i w głowach się kręciło. Jak się okazało, oboje byli świetnymi tancerzami. Choć potrafili tańczyć różne tańce, to ich ulubionym był walc wiedeński. Jego szybkie obroty i harmonijna melodia sprawiały, że wszystko wokół zaczynało wirować i przenosiło tancerzy w inną, przepiękną rzeczywistość, w której można było zapomnieć o całym świecie. Czas upłynął bardzo szybko. Rankiem bal dobiegł końca i Złotołapek odprowadził Miłomruczkę do domu. Pożegnali się serdecznie i postanowili, że niebawem w wolnej chwili spotkają się, by znowu miło spędzić ze sobą czas. Moi drodzy, tak właśnie zaczyna się historia Miłomruczki i Złotołapka. Pary, która poznała się na charytatywnym balu. Jedna prosta lekcja z tej dzisiejszej bajki. Jak bierzemy udział w dobrych rzeczach, jak robimy dobro, jak się otaczamy dobrem, jak unikamy wszystkiego, co złe, to spotykają nas też dobre rzeczy. Dlatego, że dobro rodzi dobro. Zło często rodzi zło, ale na szczęście dobro zawsze rodzi dobro. Róbmy dobre rzeczy, otaczajmy się dobrymi ludźmi, bierzmy udział w dobrych sprawach, a dobra będzie coraz więcej.